O, i jesteśmy nad Jeziorem Breńskim. Jesteśmy na punkcie widokowym. Plaża jest za mną, z tamtej strony. O. A tutaj, jak patrzycie za mną, po drugiej stronie jeziora, za tymi drzewami jest Jezioro Białe. Tam już byliśmy, ale rzut beretem, także też fajne miejsce, jak już widzieliście na poprzednim filmu, filmie. Mamy tutaj siłownię, tu jest plaża, pomościki. Tu mamy również pomost, taki ładny mostek. Przechodzimy go. O, można w ping-ponga pograć.
Nie przejdę.
Tu mamy wiatkę ze stolikami, leżaczki, ławeczki co kawałek. O, czyli normalnie plaża kąpielowa, zakaz kąpieli psów tylko. O, najmłodsi mogą się wyszaleć na ściance spinaczkowej. O, i tak to wygląda, a my jedziemy dalej. A tutaj właśnie mamy żółwia wodnego. A nie, to jednak taki kanał. Ale piaseczek jest, nie wiem jak grunt tam dalej, ale widać, że moczyć się tu też można. Tu zatoczka dla łódek.
To jest zjawisko naturalne.
O, a tu już taki Kuba się pokazuje. O, tutaj też. Tak to wygląda.
No moi drodzy, kolejna miejscóweczka godna uwagi. Naprawdę. Jak? Fajnie, że parking blisko wody. I co? I jedziemy. I najpyszniejsze gofry.
W Sławie.
W Sławie, tak. Tiramisu. A tam właśnie są najlepsze gofry w Sławie. Tiramisu. Z widokiem na jeziorko. Wiktor. Hej. O. Nic co? Hmm.